Czas płynie bardzo szybko, dlatego zorganizowałem ten odcinek specjalnie dla Was. Odcinek, który będzie czymś wyjątkowym, czymś tak bardzo fajnym niż poprzednie odcinki źle montowane. Bo teraz mam Clipchamp, teraz mam wszystko inne. I wbiliśmy sześćdziesiąt jeden e, ten sub, e, subskrypcji, więc to jest tak jakby specjal, ale też kolejny odcinek z serii Michix versus. Tymczasem, kiedy mój ulubiony youtuber, poza zagraniczny, znaczy zagraniczny, pod ksywą Jab, e, nagrał Another, e, ten, jak to się nazywało? Another e, Princess is in your Castle. Więc postanowiłem, że nie będę gorszy. I pobrałem też. Jakby nie spróbować. Z tego co słyszałem, to wyszła nowa aktualizacja, więc szykujcie dupę, bo teraz czeka na nas coś bardzo, bardzo, bardzo trudnego. No siema, dzisiaj y, kolejny odcinek z Michix versus i tym razem będzie coś specjalnego, bo Another Princess is in your Castle. Więc nie wiem jak wy, ale ja się cieszę nawet. W sumie ta gra jest nawet fajna, tak sobie grałem. Mamy tu kredyty, new game i pod ksywą Jab, y, mój ulubiony youtuber, nagrał tutaj. Właśnie teraz też zmienię ustawienia, bo niby ma być coś mega trudnego. Ale kim ja jestem, żeby się bać? Dobra, mamy tutaj różne poziomy. Weźmy sobie, e, z tego co widzę tutaj. No właśnie czy, czytam teraz i tak patrzę sobie. E, weźmy na very easy. Dobra. To szczerze? Wygląda to jak zwykłe Mario. Poza książką, której mamy Lost Souls albo Maps. I chyba... O, zaświeciło się tam, czyli coś odblokowaliśmy, ale ja tego teraz nie sprawdzam, bo idziemy do tyłu.
No, także... Y, no, idziemy z tutaj. Most? Tu nigdy nie było mostu, ale dobra. E, mnie niepokoi to, że... O, nawet stamina nam się skończyła. No, ale nic, nieważne. Dobra. A, jak trzymam shifta, to gówno, bo muszę czekać. Yy, o, jakieś drzwi. Mogę w nie wejść po prostu? Ciekawe, co się stanie. Noż ja pierdu... Dobra, dobra, sorry, poniosło mnie. Yy, wracamy. Wracamy, tak. Yy, yy, do przodu, nie? Wzięliśmy klucz. Z tego co wiem, no to przecież wyszła aktualizacja, więc musi być co, coś cięższego zamiast... O, nie mogę do wody wejść. Szkoda. To jest Mario sześćdziesiąt cztery, ale na sterydach. Po roku w Rosji, można tak powiedzieć. I to zdecydowanie po roku w Rosji. A jak ty więcej chcesz kontentu z Mario sześćdziesiąt cztery, to subskrybuj. I zapomniałem w ogóle dodać na początku, jak wam się podoba mój awatar? Ładny? Czy brzydki? Zrobię tutorial, jak go zrobić. Może. Póki co mamy skrzynię, więc raczej będziemy się chować. No to ten. Y, mamy tutaj mapę. W Souls jeszcze nic nie mamy i w Logs też nic nie mamy. I zero gwiazdek. Wszystkie drzwi są poblokowane. Z wyjątkiem drzwi na górze. Więc teraz weźmy, wejdźmy tam. Jakaś latarnia. Nie wiem, czy chcę ją brać. Się ściemniło trochę, nie wiem, czy było widać. Co ma taki dziwny efekt. Dobra. Ym. Co jest, kurwa? Chowaj się! Co to jest? O kurwa. No, łatwo nie będzie, ale dobra. E, w ogóle jestem trochę obsrany, bo gram na słuchawkach. Więc wiecie, jak to jest. Okej, coś słyszałem. Te-, teraz sobie... Hop. E, dobra, uciąłem trochę e, filmu, żebyście mieli krócej. No to ten. My sobie teraz... Ja ją chyba tu słyszę gdzieś. Pójdę sobie tutaj. O! Czekaj, czy w różnych poziomach musimy zbierać... Dobra. Nie, o kurwa, chowam się. Czekaj, bo ona tu idzie.
Mario! Słyszę jak, słyszę jak mnie woła. To jest chore. Nie, to nie jest chore, to zwykła gra Mario, która jest chora. W ogóle ja się tak nie wyspałem dzisiaj. W ogóle raz mi było w nocy gorąco, raz zimno i w ogóle wiecie. Właściwie nie wiecie, bo nie wiem, kiedy ten film wychodzi. Nie wiem, jeszcze... Ustalę datę. Co to kurwa było? O. Saturday, July dwudziesty dziewiąty. Today has been a coś tam beautiful day. Me and the princess has a picnic the, at the same place as usual. Kurwa. Dobra, nieważne. Okej, czyli tutaj po prostu poziomy, które zebraliśmy są. No i one pojawiają nam się tutaj, a my idziemy po pingwina. I się chowamy, bo ona przychodzi. Bo, bo ona to słyszy w ogóle ten. Ona, jakby to powiedzieć, słyszy to, co ten, jak zbieramy to i ona tu idzie. O dupa. Makarena. Ja pieprzę. Ej, ej, ale w ogóle... Zdawało mi się, czy coś słyszałem? O chuj. Znowu to słyszałem. W ogóle, co jest? Znowu to słyszałem. Może po prostu sobie stąd pójdę i się schowam? Tak by the way, od tej gry też miałem zawał. Serio. Nie wiem dlaczego teraz się z tego śmieję, bo wcześniej miałem zawał. Odpalam grę i myślę sobie, uuu, ale piękna gra. Potem sraka na miejscu. Było za późno. O, chowam się.
Okej, czwarta gwiazdka. W sumie, no, no można tak powiedzieć. Dlaczego moja morda się nie rusza? Halo, e, e, p, c, czekaj, czekaj pan. Bo! Bo mój mikrofon mi... Dobra. Dobra, teraz jest git chyba. Nie? Bo tam z moim mikrofonem coś jest nie tak i mi, i mi nie wykrywało ten. No, y, więc y, chciałem powiedzieć jeszcze, że... No, y, pozdrawiam Jab. Wspaniały youtuber. O wspaniałym alter ego. <laughs> E, Dobra, nieważne. Skupmy się lepiej na graniu, bo ona tu idzie. I to nawet nie jest śmieszne. Ale to, że widać jej pod spódnicą, to nie jest śmieszne. To jest chore. E, dobra. O fuck! Jakim cudem ona mnie nie widziała? To przez barierkę było dosłownie, która była taka ci... Co to? Co, co ona zrobiła właśnie? Okej, chyba nie ma obaw do strachu, nie? Sobie pójdę tutaj. Nie wiem, mogę już po prostu wyjść. Co? O kurwa! O, o, co jest? Ty... Przydupasy! Co ja mam... Co ja mam robić? Nie wiem, klikam. Klikam. Klikam w te przydupasy. Ona mnie goni! Ty! Ty, odechciało mi się śmiać. Ja pierdolę. Ty! Znowu znika. Szmata. Znowu się pojawia. Ej, teraz nie zmieniam reakcji, nie? W ogóle. Za gówno. Grzybu, ty przydupasie, ty idź. Won. Paszą won. E, dobra. Dobra, chyba nie mam obaw do strachu. Otoczę ją tutaj sobie. Wytroluję ją trochę. Co będzie chyba fajną rzeczą nawet.
Albo i nie, ona, ona się pojawiła szybciej, ona, ona może mnie zabić? Czy tylko będziemy gonić? Bo ja też nie oglądałem u innych youtuberów do końca. Jak ktoś wie, o co chodzi. Nie wiem, może raczej się skapnę albo coś. Jak na razie to wolę przed nią uciekać, niż do niej podchodzić. Uciekać. Uciekać! No. Dlaczego jest mi do śmiechu z mojego języka polskiego? No, zniknęła. Won ropucho! Szmato, żmijo ty. Another princess in, in your mom. Klikam tak szybko, jak mogę. Mm, kurwa. Ona mnie goni, ona jest szybsza. Stamina. Okej. Szuja zniknęła. Szczerze jestem trochę zmęczony robieniem tego teraz. Naokoło ciągle uciekam. Nie wiem, coś robić trzeba. Może zaraz sprawdzę. Serio. To jest dziwne nawet. Ciągle tak robię i uciekam. No i teraz ona... On... Zauważyłem teraz, że ona latała, nie? Ej, ona się czołga teraz. On, ona się dosłownie czołga zamiast latać. No i co? Odrodź się, żmijo jedna, ty. E, dobra. Nieciekawie to wygląda, ale dobra. Jest git. Powiedzmy, że jest git. Bardzo powiedzmy, że... Nie. Wcale nie jest git. Ciekawe, czy mi sta... sta... Stalina. Staminy, czy będzie starczyć. Okej. Okej. Dobra. Szczerze? Zaczę... Zaczęta walka jest już zacięta. Dosł... Dosłownie. Okej, teraz klikałem najszybciej jak mogłem. Teraz spieprzam. Do skrzyni jak zawsze.
Zaraz, zaraz przyjdę, tylko sprawdzę, co muszę zrobić. Ej, ja pierdolę, wiecie, jaki jestem głupi? Dosłownie teraz pauzę zrobiłem. I nie, to nie przez to, że byłem ten w kiblu, w tojtoju, można tak powiedzieć. Tylko musiałem sprawdzić, co zrobić. Teraz już... Kurwa! Jebana suko, ty. Dziwko jebana. Miałem na osiemdziesiąt procent słuchawki podgłoszone. Ja jebie. Dobra, pójdźmy może po prostu teraz. No. Nie pojawiła się suka. Och jo, och jo, och jo, och jo. Dobra. Dobra, w sumie teraz lepiej, bo wiem, co zrobić. Dobra, walimy w przydupasa. Nie podchodzimy za blisko. Kurwa. Ona mnie goni. Mario. Mario, uciekaj. Mario! Co tu się odwala w ogóle? Zrobiłem ją w konia i wlazłem na schody. Serio tylko taka metoda wystarczyła? Nie wiecie nawet, jest, jaki jestem na siebie wkurwiony teraz. O fuck! Dupa, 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 dupa. Nie wiem, patrzą won. Good girl! Posłuchała się. Mam takie pytanie do was. Oglądał już ktoś Squid Game sezon trzeci? Nie oszukujmy się. On był chujowy. O! Udało się, teraz spieprzam ile mogę. Najgorzej, że nie widzę, czy ona mnie goni od tej strony. Okej, ona goni mnie od tej strony. Nara. O, przydupasy przyszły. Też, jak zwykle.
No jeszcze mnie goni pinda. Nie, nie goni. Teraz zaczęła się czołgać dopiero. Ała. Ała. Se zaryłem teraz. Ale... Mm, chuj, palec mnie napierdala, ale dobra. Idę to skończyć. Jak to powaliłem szybko. Kamera. Nie. Spieprzam. Okej, ona się czołga tu. Patrz. O kur... O Jezu! Ej, wy to widzieliście? Dosłownie ona przez... Ona mnie... Ja chciałem ją wytrollować, ale ona mnie wytrollowała. Dobra, teraz klikam. Co jest? Yo! Toad! Szósta gwiazda. Sprawdzam tylko teraz, czy nic nie ma. Dobra, jest. Ja pierdolę. No. Możemy pójść tutaj. Chyba, tak? Tak. Yes, of course, baby. Mamy niepokojący obraz księżniczki, który stał się... Ej. Dobra, może ja stąd spieprzam najlepiej. Kończmy tą grę. I ten klucz to chyba na dół, tak jak działa to w oryginalnej grze, nie? Jej! Czyżby nareszcie wyjście, ale dołem? Myślałem, że górą, jak zwykle. Z zamku się wychodzi. Dołem też można, ale jest woda. Nie uda się. Co jest? Ale...
Mario?
Luigi? Ty, co, co on tu robi? Thank you for playing and thanks uh, you for supporting this project. Also thank you for coś tam. Dobra, i to by było na tyle. Subskrybujcie, jak chcecie więcej kontentu, a ja się zesrałem w gacie. Był z wami Mich.